Uwaga kierowcy, jest korek na trasie Łazienkowskiej przy pomniku lotnika w kierunku ulicy Wawelskiej.
AO Radio Z.
Uwaga kierowcy, zakorkowana jest Bracka aż do Kruczej.
AO Radio Z.
Uwaga kierowcy, korkuje się most trasy Łazienkowskiej w stronę Pragi, a nadal jest korek na trasie Łazienkowskiej od Alei Niepodległości do pomnika lotnika.
Hasło październikowego czynu rzuciła całej Polsce załoga fabryki samochodów na Żeraniu. Jej triumf stał się wielkim świętem Warszawy i Polski. Po tygodniach nieustępliwej walki załoga mogła 6 listopada zameldować partii i rządowi. Hala montażu numer 1 gotowa do produkcji o 54 dni przed terminem. Radziecka licencja, radzieckie dostawy i radzieccy ludzie umożliwili nam zbudowanie najwspanialszej fabryki stolicy. Na taśmach montażowych powstaje pierwszy polski samochód M20 Warszawa. Narodził się w Polsce przemysł samochodowy. Ulicami stolicy płynie niekończąca się radosna fala. Maszerują zalogi przodujących fabryk. Jadą nowiutkie samochody Warszawa, rodzone siostry radzieckich Pobied. Chluba naszego młodego przemysłu motoryzacyjnego. Na placu Dzierżyńskiego w Stalinogrodzie znów szeregi nowiutkich samochodów i motocykli. Tym razem dla naszych hutników z okazji ich święta. Hutnik Chachurski z Huty Jedność jest szczęśliwym nabywcą tej pięknej Ify. Marzenie o własnym samochodzie spełnione.
Szansa 1 na 1000, chyba lepiej niż w Totku lub Syrence. 51 samochodów rozlosowano między 51 tysięcy premiowych książeczek PKO. Może choć raz w życiu uśmiechnie się szczęście. Chwila pełna emocji.
Nie, tego numeru nie ma nikt wśród publiczności. Ale wylosowane Warszawy oczekują na właścicieli. Opłaciło się zaoszczędzić 6 patyków.
Stolica Brazylii, Rio de Janeiro. Wielkie nowoczesne miasto liczące 2 miliony mieszkańców. Wśród tysięcy samochodów spotykamy nagle, tak, to nasza Warszawa, rodem z Żerania.
Nie tylko na Żeraniu kują samochody. Ojciec zaprojektował, syn pomagał. Kowal Rajmund Walkiewicz z Łucek pod Lubartowem ma już wreszcie swoje wymarzone 4 kółka. Silnik fabryczny, reszta własnej roboty, blacha i deski. Tutaj dopiero można się było przekonać, ilu mamy zapaleńców i zdolnych majstrów klepków. Wszystko to zrobione własnymi siłami w prymitywnych warunkach na marginesie oficjalnej motoryzacji.
Samochód ten przewyższa wszystkie znane marki świata. Pochodzi z najkrótszej automobilowej serii. Wyprodukowano ich tylko 1800. Okazuje się, że przedmiot tylu naszych żartów, narzekań i kpin może być jeszcze powodem dumy. Rodzina Mikrusów liczy sobie w Polsce 800 członków. Zdaje się, że za granicą nie ma krewnych.
Największe zaciekawienie wokół nowego, udoskonalonego modelu Syrenki, którego produkcja ma się rozpocząć w 1963 roku. Otrzyma ona trzycylindrowy silnik, nową skrzynię biegów, lepsze zawieszenie i nieco ulepszone nadwozie. W planie pięcioletnim nasz przemysł motoryzacyjny powinien wykonać duży krok naprzód. Gotowi do boju jak średniowieczni rycerze w przyłbicach, a razem z nimi? Tak, to nie fotomontaż, to syrenka z Żerania. Rusza na podbój księstwa Monako. Taki rajd to nie żarty. Za chwilę start. Stanisław Wierzba, jeden z naszych najlepszych kierowców, wyrusza pierwszy. Oczywiście na syrence. Za nim Citroeny, Mercedesy i inne wozy czołowych marek.
Listopad 1967 roku. Z taśmy montażowej schodzi pierwszy polski Fiat 125P. W krótkiej historii fabryki samochodów osobowych nowy rozdział. Krok w nowoczesność. Inżynierowie i konstruktorzy FSO systematycznie wprowadzają do polskiego Fiata zmiany i ulepszenia. Polski Fiat staje się coraz bardziej atrakcyjny.
Jeszcze go nie ma. Jaki ma być?
Musi być zgrabny i szybki.
Ładny. Nieduży, ale bardzo zgrabny.
Koniecznie musi zabierać męża, żonę, dwoje dzieci, psa i teściową.
Dobrze by było, żeby miał dużo więcej miejsca na bagaż.
Nie będziemy badać od podszewki nowego Fiata. Jedno wiemy z pewnością. To jest najkrótsza droga do przyspieszenia rozwoju motoryzacji w Polsce. Pierwsze polskie Fiaty 126. Popularny i nowoczesny samochód malolitrażowy, który zaczynamy produkować w Bielsku Białej. W setkach rodzin robimy przymiarki, czy się nam nowy Fiat zmieści w rodzinnym budżecie. Aby zapewnić realizację marzeń, PKO przyjmuje przedplaty na Fiata 126P. Samochód może pomieścić 6 osób, ma otwierany tył i dach. Można do niego załadować 3 metry sześcienne kartofle albo ziarna, a także przewozić nawet krowę lub elementy budowlane większe od gabarytu pojazdu. Wszystko z szybkością do 90 km na godzinę. Wartę i tarpana wyprodukowano w Poznaniu. Oba typy pojazdów wykonane jako prezent zjazdowy będą teraz zdawały egzamin praktyczny u rolników. Sąd bezpośrednich użytkowników i rachunek ekonomiczny rozstrzygną, czy jest to ten samochód, na jaki czekała wieś.
Można by sądzić, że główną wygraną jest tutaj właśnie samochód, ale nie. Każdy z tych rozpalonych hazardzistów dawno już zapłacił za swoje cztery kółka. Gra idzie o coś dzisiaj cenniejszego, o czas, o pierwszeństwo, o szybsze spełnienie marzeń. I już stało się. Z losem nie ma dyskusji i nie warto doprawdy żałośnie pytać, dlaczego właśnie oni, a nie na przykład ja.
Produkcja całkiem nowego samochodu tuż, tuż. FSM podpisała kontrakt z Fiatem i wie już, co będzie robić do końca stulecia. Na wystawie w Politechnice Warszawskiej z okazji 15-lecia współpracy koncernu Fiat z fabryką w Bielsku widzowie przekonali się, że polska linia też się liczy w najlepszym włoskim towarzystwie.
Można dostać pypcia, ale cierpliwości młodzieży. Za 3 lata wyjeżdża z Bielska X1 przez 79. Jeszcze słodka tajemnica partnerów, a już urzędowy zwycięzca pojedynku z Beskidem i Warsem.
Fabryka jak umie upycha towar, ale w salonach sprzedaży, jak się mówi w branży, tutaj gdzie zawsze był ścisk, dzisiaj jest naprawdę jak w salonie, pełno świeżego powietrza. W marcu obniżono cenę do 17 milionów, a do każdego malucha fabryka samochodów dokładała rower marki Reksio. Pierwszy raz w Polsce są samochody, nawet na raty, a nie ma klientów. Fabryka co prawda zalega z dostawami na przedpłaty, ale dzisiaj inwestuje i nie może poinflacyjnego auta sprzedawać po przedinflacyjnej cenie.
Reklama. Reklama.
Henry Ford powiedział: możecie żądać samochodu w każdym kolorze, byle był to kolor czarny. W OMC Motors możecie żądać samochodu w każdym kolorze, byle był to kolor, który lubicie.
Pas przedni do Audi. Kierownica do Mazdy. Klosz prawy przedni do Mercedesa.
Alouette, gentille alouette.
To nie Gentil Alouette, to Gentil Voiture Peugeot. Nowe importowane bezpośrednio od producenta samochody osobowe firmy Peugeot.
To nie alouette, gentille alouette, to gentille voiture, to gentil Peugeot.
Reklama. Reklama.
Mądrej głowie dość przysłowia.
Jak cię widzą, tak cię piszą.
Nie szata zdobi człowieka, lecz czysty samochód.
Auto błysk.
Auto błysk. Błoto z wozu. Koniom lżej.